Metro w Panamie było strasznie niezatłoczone, ale dziwnie smutno tam było.
O właśnie tak bym podsumował Panamę. Z jednej strony bogaty, piękny blok, a z drugiej strony ten. Taniej niż w Tajlandii.
Nie mam pojęcia, co ja piję.
Takie placuszki z bananów. I ujęcie jak zjeb. A tam ta rzeka płynie i tam jest kanał panamski.
Właśnie, kanał panamski. On był przez dekady dzierżawiony przez U S A. Niedawno, bo w dwa tysiące roku, no dobra, dwadzieścia pięć lat temu, został przejęty przez Panamę, chociaż walutą jest balboa tutaj. Jeden balboa, y, jest identycznie warty co dolar i nie ma banknotów, ale używa się banknotów, y, dolarów, bo Panama nie ma banku centralnego. Przez to jest zależna od kursu dolara, ale to też jest zaleta, bo nie ma inflacji. W sensie nie ma inflacji dodrukiem pieniędzy, <laughs> bo nie ma pieniędzy. <laughs> Tutaj w tym parku spotkałem żula, który dosiadł się do mnie i jak jakaś dziewczyna przychodziła, on mówił mucho gusto, mucho gusto i każda laska tylko się patrzyła na niego. I tak siedzieliśmy około dwudziestu minut, ja piłem kawkę, on cały czas coś tam gadał, a oczywiście nie po angielsku. Na końcu chciał dolara, dostał dolara pięćdziesiąt, się ucieszył, chciał mnie przytulić.